Kierunek łączenia optymalizatorów. Nim przejdziemy do montażu paneli, powinniśmy dokładnie przeanalizować schemat instalacji elektrycznej, zwany inaczej schematem kablowania. Schemat kablowania jest częścią każdej dostarczonej instalacji MyRoof i uwzględnia dedykowany układ rozmieszczenia paneli. W instruktażu przedstawimy najczęstszy sposób łączenia optymalizatorów, jednak przed rozpoczęciem instalacji konieczne jest przeanalizowanie własnego schematu oraz postępowanie zgodnie z zawartymi w nim wytycznymi. Optymalizatory są łączone ze sobą szeregowo. Kierunek ich łączenia dla prezentowanego dachu przedstawiamy na wizualizacji. Należy pamiętać, że na tym etapie nie łączymy jeszcze optymalizatorów między sobą. Optymalizatory przed łączeniem w szereg muszą zostać najpierw podłączone do paneli. Ostatnią kwestią do uwzględnienia jest poprowadzenie przewodu zamykającego obwód. Musimy doprowadzić go do miejsca instalacji ostatniego optymalizatora. Należy tę czynność wykonać przed położeniem paneli, jednak aby nie uszkodzić przewodu w trakcie prac, układamy go etapami. Po każdej zakończonej kolumnie paneli.